Już prawie godzina 8. Zaczynamy Fakty RMF FM. Zapraszam w imieniu Michała Zielińskiego.
To fakt 8, 28 grudnia to fatalny rok dla malezyjskiego lotnictwa. Zaginięcie, zestrzelenia. Dziś rodziny pasażerów i cały świat czekają na wieści o kolejnym zaginionym samolocie. Pożar na promie płynącym z Grecji do Włoch. Na pokładzie jest pół tysiąca ludzi. Miesiąc po operacji Kamil Stoch znów skacze i to nieźle. Szczegóły na końcu faktów. W tej chwili niestety nie mamy informacji dotyczących pasażerów i członków załogi. Oto fragment komunikatu malezyjskich linii lotniczych AirAsia, których samolot zaginął przed kilkoma godzinami, lecąc z indonezyjskiego miasta Surabaya do Singapuru. Na pokładzie Airbusa były 162 osoby. Według wstępnych informacji, oprócz obywatela Wielkiej Brytanii na liście pasażerów nie było Europejczyków. Trwają poszukiwania maszyny. Akcja ratownicza na południowych krańcach Adriatyku. Na promie płynącym z greckiego portu Patras do włoskiej Ancony wybuchł pożar. Kapitan zarządził ewakuację. Na pokładzie jest prawie 500 osób i ponad 200 samochodów. Pasażerowie, którzy dzwonią do greckich stacji radiowych i telewizyjnych, mówią o trudnych warunkach na morzu, a w stronę jednostki zmierzają dwa statki ratownicze i helikopter. W pobliżu przepływają też dwa kontenerowce. Dopiero jutro o 4 nad ranem pociągi warszawskiego metra wrócą na trasę między stacjami Kabaty i metro Wilanowska. Przez cały weekend pasażerowie muszą korzystać na tym odcinku z zastępczej komunikacji autobusowej, a wszystko przez modernizację systemu sterowania pociągami.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Dzisiaj przeważnie od -8 do -5 we wschodniej połowie kraju, a w zachodniej od -5 do -1. Jest szansa na lekki mróz, ale tylko na wybrzeżu. No i ciąg dalszy zimy przelotnie może popruszyć w całym kraju. Najwięcej śniegu spadnie na Pomorzu i na Żuławach, lokalnie 8 cm. Tam też mocniej zawieje, a to oznacza zawieje śnieżne. Ale najlepsze trzymamy na koniec. W całej Polsce mamy szansę na trochę słońca, przynajmniej przez okno. Ten dzień będzie wyglądał na cieplejszy. Daniel Dyk, dzień dobry. To jest program Wolno Wstać. Wspomniałem o średniej krajowej w końcówce roku, że przekroczyła 4000 zł. Na razie mówi się o tym nieoficjalnie. I słuchacze od razu dziękują najbogatszym, że chociaż statystycznie dzielą się z innymi.
I śniegu. Może wybrać się do Oberstdorfu, bo tego tam aż nadto. No i przez te warunki początek skoków w Oberstdorfie przesunięty na 17:30. Mamy niedzielny wieczór, świąteczny tydzień już prawie za nami. Za nami też bardzo ciekawe inne, nietypowe wtorek. W środę, w wigilijny wieczór był też dzień raju. A dzisiaj niektóre kalendarze mówią, że mamy Międzynarodowy Dzień Pocałunku. Mam nadzieję, że dla wielu z was dzień jak co dzień. Ja jeszcze pamiętam, że tydzień temu była druga rocznica kryzysu.
365 dni, 8760 godzin, ponad pół miliona minut. Nie no, oczywiście nie o takich liczbach myślałem, a o jakich? 2014 to dla mnie przede wszystkim takie liczby jak 153 miliardy złotych przelane z OFE do ZUS-u, albo zadłużenie Polski jakieś 750 miliardów, dług dwa razy wyższy niż 10 lat temu. Ale myślmy pozytywnie, gratuluję, bo średnia pensja w końcu roku skoczyła w okolice 4000 złotych. I to największe zaskoczenie roku, że kto ma taką pensję, zarabia średnio. Prawda jest inna z tą średnią. Średnio 100% naszych znajomych chciałoby taką średnią mieć.
To są wiadomości Radia Z Gold 92. Na ulicę Iławy wyszło wczoraj 70 wolontariuszy uzbrojonych w puszki i czerwone serduszka. Orkiestra grała w kilku punktach miasta. Główna część niedzielnego finału odbywała się w Kinoteatrze Pasja. Było wiele atrakcji, m.in. występy artystyczne i oczywiście aukcje ciekawych przedmiotów. Licytowano wysoko. Aukcje przyniosły 17 870 zł i 16 groszy. Najdroższa okazała się praca Katarzyny Korbalskiej, która co roku tworzy obrazy z wielkoorkiestrowych grafik. Zaoferowano za nią 1100 zł. Za 920 wylicytowano voucher na kurs nauki jazdy, a 700 zł zapłacił nabywca obrazu ufundowanego przez Stowarzyszenie Kulturalno-Artystyczne SAD.